Witam serdecznie, Dr. Light z tej strony. Dzisiaj na warsztacie kolejna lampa ze stajni angielskiej myśli motoryzacyjnej. Mamy tutaj oczywiście reflektor od Triumpha. To jest akurat model Tiger 1050. Nie pamiętam, który rocznik, ale nie jest to jakaś tam stara konstrukcja. Typowo dla produktów, dla motocykli Triumpha jest to reflektor firmy Rinder, charakteryzującym się tym, że kiepsko świecą <laughs> i bardzo, bardzo brzydko sklejają swoje reflektory. Co już tam mogliście widzieć, kiedyś to pokazywałem. Tutaj po prostu oryginalnie ten klej jest wszędzie, po całym tym obwodzie jest to rozsmarowane, jakby to po prostu było poklejone i paluchem tak tam wyrównane. Tutaj nie było jakiejś bardzo skomplikowanej modyfikacji. Generalnie właścicielowi zależało na odświeżeniu reflektora i poprawieniu jego funkcji użytkowych. Oczywiście poprzez montaż soczewek biled. Także tutaj mamy teraz dwie soczewki biled. Oryginalnie były to soczewki mono. Tutaj było światło, bodajże tutaj, chyba tutaj było światło, nie, tutaj było światło mijania, tutaj było światło drogowe. No i one świeciły oczywiście pojedynczo, jedna na mijanie, dwie na drogowe. Teraz będą świeciły obie razem, no i to światło będzie absolutnie nieporównywalne do tego, co mieliśmy wcześniej. Później pokażę Wam, jak ta soczewka wyglądała po wyjęciu. I dodatkowym mankamentem było tutaj to, że reflektor był po lekkim szlifie, znaczy motocykl oczywiście był po lekkim szlifie. Tutaj były takie bardzo głębokie rysy, nawet jeszcze tutaj odrobinkę widać, ale to już praktycznie schowa się pod owiewką, także nie będzie tego widać. Tutaj całe te klosze zostały na nowo polakierowane, ponieważ tu były oczywiście te rysy, a na tym kloszu już było tutaj przepolerowane, także ten oryginalny lakier już był usunięty częściowo i trzeba było to odświeżyć. Tak jak widzicie, tutaj udało się praktycznie wszystkie te rysy skasować i nie ma praktycznie potem śladu. Dodatkowo reflektor był strasznie w środku brudny, od prawdopodobnie tego wypalonego odblasku i pełno miał jakiegoś kurzu, takiego syfu, więc i tak trzeba było to wszystko rozebrać i wyczyścić. Generalnie reflektor z zewnątrz prawie wcale się nie zmienił. Odmalowaliśmy tylko te czarne ramki takie w obu połówkach, no bo one też były takie brudne i nie bardzo nadawało się to do czyszczenia, także odmalowaliśmy to farbą strukturalną. No i jeszcze od tyłu tutaj odratowaliśmy jeden z tych kapsli, ponieważ tutaj kiedyś ktoś wymyślił sobie chyba ksenon czy coś w tym stylu i były to po prostu dziury zalepione taśmą. No niestety tak to nie może zostać. Także ten kapsel został uratowany, oba zostały dodatkowo uszczelnione. No i właściwie to jest tyle. Tutaj od tyłu ta lampa wygląda tak, jak wyglądała. <clears throat> Dodatkowo jeszcze założyliśmy nowe żaróweczki postojowe, ponieważ te oryginalne już bardzo, bardzo nie pasowały do koloru, jaki nam produkują te soczewki. Prosta modyfikacja, najtrudniejszą częścią tak naprawdę było rozebranie tego reflektora. No, że po prostu jest on na twardym kleju i dość tutaj ma skomplikowaną konstrukcję, także było z tym trochę pracy. No dodatkowo jeszcze tutaj było jedno ucho do pospawania, także to też zostało pospawane. Właściciel o to prosił, także nie było tutaj z tym problemu. I tak jak mówię, mamy teraz dwie soczewki biled. Obie soczewki będą świecić jednocześnie, zarówno na świetle mijania, jak i świetle drogowym. Ja teraz sobie podłączę i pokażę, chociaż no tak jak tutaj mówię, nie ma tutaj jakichś fajerwerków, ponieważ to są dwie soczewki, więc po prostu pokażę, jak to działa, ale nie spodziewajcie się tutaj jakichś cudów. Więc widzimy się za chwilę. Ok, ja mam to podłączone. Co prawda nie zobaczycie teraz tych żarówek postojowych, ponieważ to bardzo ciasne jest w tej wtyczce. Ja tutaj nie chcę robić niepotrzebnie zwarcia czy czegoś takiego. Także uruchomimy tylko soczewki. Soczewki, jakie tutaj zastosowaliśmy, to takie naprawdę mocne soczewki biledowe o naprawdę fajnym kolorze. Także, oj, przepraszam. Tutaj właściciel na pewno będzie zadowolony ze świecenia tego reflektora, ponieważ to światło jest naprawdę potężne, porównując oczywiście do tego oryginalnego światła. A teraz może pokażę Wam jeszcze te żarówki postojowe. O, tak to wygląda na pozycji. No i oczywiście to są soczewki biled, także na filmie to nie będzie widoczne, ale one oczywiście w świetle drogowym nam się otwierają i mamy wtedy światło drogowe. Także mamy tutaj podwójne światło mijania i podwójne światło drogowe. Jeszcze z ciekawostek pokażę Wam oryginalną soczewkę światła mijania. Światła drogowego jest bardzo podobna, chociaż jest w tym modelu zastosowana taka trochę inna na żarówkę H9 i akurat ona jest w dobrym stanie. Powiedzmy, że to światło drogowe jeszcze nie było złe, ale światło mijania wygląda tak. I jeszcze, tak szczerze mówiąc, no jest oczywiście spalone niemiłosiernie, ale te soczewki nie świecą nawet jako nowe, no tak naprawdę one no nie świecą dobrze, nie? Produkują jakieś takie dziwne to światło rozmyte i w ogóle naprawdę nie świeci to dobrze. Różnica jest po prostu kolosalna na rzecz teraz świateł typu biled. Także mam nadzieję, że właściciel tutaj będzie zadowolony. I cóż, to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć.